Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Na wstępie chciałbym przypomnieć, że mamy cały czas promocję na Lucky Johna minus 30%, na całego Norfina minus 25%, więc korzystajcie, bo prawdopodobnie nigdy tak tanio już nie będzie. Powoli ten materiał, powoli ten towarek zaczyna się na magazynie kończyć, więc warto skorzystać, ewentualnie jak nie potrzebujecie, to dajcie znać kolegom, którzy mogą być zainteresowani, bo jeszcze dużo wędkarzy nie wie, że my tu takie ciekawe rzeczy mamy. Jeszcze w ramach przypomnienia mamy cały czas promocję na Deepera nowego. Nie wziąłem, żeby go <laughs> otworzyć, ale dobra, to Wam opowiem. Z 1599 zł najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką na 1333 zł. Deeper Chirp Plus 2. W takim, słuchajcie, jasno-szarym malowaniu mamy też nakładkę w komplecie do nocnych takich użytkowych obserwacji, żeby gdzieś tam widzieć, nie zgubić. Oczywiście obrazowanie chirp i mapowanie zbiornika. Jeszcze co do parametrów, 15 godzin możemy sobie tutaj korzystać na baterii, 5 lat gwarancji i jeszcze tylko gdzieś mi uciekł zasięg 120 metrów. I to by było tak w skrócie. Oczywiście podlinkuję Wam, żebyście łatwiej go mieli znaleźć. Ciekawy temat do użytku, ciekawy temat na prezent dla chłopaka, dziewczyny, albo już pod choinkę, jak jeszcze nie macie nic wybranego, to my Wam możemy zawsze troszeczkę ułatwić. Co do tematu dzisiejszego odcinka, od razu Wam powiem, że te wędki są zbyt tanie. Rozmawiałem o tym z prezesem, że te kije, które dzisiaj Wam chcę pokazać, one kosztują zbyt mało. Ta cena jest stanowczo nieadekwatna do tego, jak te kije są wykonane, jak wyglądają. Ale Tomek po prostu powiedział, że czasami coś taniego uda się gdzieś na rynku wyrwać, więc potem my możemy taką tańszą, niższą cenę zrobić dla naszych wędkarzy. Prezes także zarządził, więc tak będzie. A do tych wędeczek jeszcze będę miał dla Was też w dobrym budżecie ciekawe kołowrotki. I zaczynamy, bo to będą trzy modele. Już Wam pokazuję. Zaczniemy od najkrótszego. Przede wszystkim tak, są to wędki od Delfina, słowacki producent. Tutaj mamy akurat model Wild Trout. Fajny design, taki czarny ze złotymi wstawkami i takie purpurowe tutaj malowania i omotki. Słuchajcie, mamy tutaj, nie wiem czy zauważycie, złote przelotki od Seaguide'a. W komplecie też mamy zaczep dołączony, żeby sobie gdzieś tutaj przymocować i móc haczyczek po łowieniu na to zaczepić. One są Ta jakby seria jest opisana pod tytułem Wild Trout, ale moim zdaniem nawet jest napisane, że Design for Trout Area, no na tęczaki, tak by <laughs> można było w skrócie powiedzieć. Moim zdaniem są troszeczkę za szybkie, to nie są takie typowe trout areowe krowie ogony, które leją się niemalże pod własnym ciężarem. Ja od razu z automatu bym je zaadoptował do łowienia okoni. Najkrótsza z tych wędek 1,80 m, od pół grama do 6 gram. Do 6 gram. Jeszcze tylko chciałem wspomnieć, że jeśli chodzi o karbon 30 ton, tutaj mamy zastosowany. Bardzo podobnie są wszystkie trzy do siebie zbudowane. Mamy tutaj praktycznie rękojeść bez rękojeści, samo mocowanie kołowrotka, cienki, smukły blank, mamy tutaj kontakt z nim poprzez palce, nic nie ważący, nie ma tu żadnej pianki, żadnego korka. No jest tutaj na dociążenie dolnika troszeczkę pianki zastosowane. Nawet, słuchajcie, jest przemyślane tutaj zakończenie dolnika, gdyż ono jest wykonane z gumy. Fajna opcja, gdzieś tam stawiacie sobie tą wędkę, nie wiem, na trawie, na piachu, czy nawet na betonie, to nie niszczy się tak szybko i nie brudzi, tą gumę dużo łatwiej doprowadzić do porządku. Także fajnie wyglądające te złote, a skromne wstawki, dość smukły blank, on nie należy do najlżejszych. Nie ma co się oszukiwać, że ta wędka będzie lekka jak piórko. Czuć, że tutaj w tym blanku jest tak jakby trochę mięsa, pomimo tego, że on jest matowy, nie jest lakierowany, to czuć, że nie należy może do najlżejszych, takich jak piórko, ale to też nie jest wędka z najwyższej turbo premium półki. Ciekawe połączenie, zobaczcie, tutaj mamy takiego klasycznego spigota, tylko wsuwamy sobie element w element. Nawet może, nie wiem, czy tak wyostrzy, zobaczycie sobie, jak gruba jest ścianka blanku w środku tutaj. To też ma swoje zalety, bo dużo ciężej taki kijek złamać, czego Wam oczywiście nie życzę, żebyście go na rybach połamali. Także niemal niewidoczne to połączenie elementu szczytowego z dolnikiem. Nie uda mi się pokazać Wam ugięcia, ale te wędki nie są X-fastami. Powiedziałbym, że są takie faściki. Szybkie kijki, czy takie wpół szybkie, da się nimi podżigować, jakiś malutki dropshocik, czeburaszka, wszystkie jigrigi, ogarnie też wahadełko, obrotówkę, czy nawet takie bujanie w toni przynętami. Do troutera też się będzie nadawał, ale ja bym go przede wszystkim ten kijek przysposobił na okonie. Oczywiście nie są tu wklejki, jest pusta szczytówka.
No i teraz najważniejsze, cena. Za tą wędkę 1,80 m od pół do 6 gramów 243 zł była to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką. W tym momencie ten kijek kosztuje 145 zł 80 groszy. Spokojnie, podejrzewam, że jakbyście przyszli do sklepu i bym Wam powiedział, że ten kijek kosztuje 250-300 zł, to też nie wzbudziłoby to jakby waszego zaskoczenia i z pewnością bylibyście w stanie tyle za tą wędkę zapłacić, a ona kosztuje raptem 145 zł 80 groszy. I to jest najmniejszy z tych trzech modeli. Już przechodzimy do następnego. Przewróciła się, ale nie widać było. Znaczy nie przewróciła się tak prosto na ten, tylko tam się oparła z tyłu. Ale to drugi plan. Drugi kijek, no bliźniaczo skonstruowany, praktycznie wszystko to samo, jeśli chodzi o wykonanie, design. Bardzo ciekawy, 210 cm do 7 gramów, już troszeczkę ciężej. I co ciekawe, te wędki, ta do 5 jest wolniejsza od tej do 7, a ta do 7 jest wolniejsza od tej, która zaraz będzie kolejna pokazana. Czyli też fajny temat, właśnie taki uniwersał okoniowy. Nie za szybki, nie za wolny, nie jest to wklejka, nie jest to taki turboelektryczny X-Fast, ale też nie jest to kijek typu krowi ogon na trout area, pomimo że jest tak opisany. Chyba że są tutaj trout areowcy wśród widowni i używają szybszych wędek, to niech się podzielą swoimi spostrzeżeniami. Co by zrobili z tak szybkim kijkiem? Czy raczej by szukali czegoś wolniejszego, czy szli w takiego X-Fasta. Co do ceny, 268 zł było to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką. W tym momencie za kijek 210 cm od 1 do 7 gramów zapłacicie jedyne 160 zł 80 groszy. Sporo za tanio moim zdaniem, ale jest tak niska cena, więc warto korzystać. I teraz trzeci, najdłuższy, najciekawszy kijek, który ja bym chyba sobie zaadoptował, bo raczej rzadziej łowię tak bardzo lekko, żebym potrzebował kija do 5 czy do 7 gramów. Ten by był bardziej uniwersalny. 228 cm do 10 gramów. Niecałe 230 cm. Wędka do 10 gramów. Nie za ciężka, nie za lekka. Nie jest to wklejka. Po całości jest patowy, pusty, w środku blank. Idealna właśnie już tutaj, żeby się pobawić na przykład wirującymi ogonkami pod okonia czy cykadkami. Dzięki tej długości daleki zasięg rzutu, fajnie, fajnie kijek będzie się ładował. I teraz cena było 282 zł, to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką, a w tym momencie 169,20, niecałe 170 zł Za tak wykonany kijek i o takich parametrach, bo rzadko się spotyka. Generalnie wydaje mi się, że chyba na rynku jest trochę deficyt długich kijków o małym ciężarze wyrzutowym i żeby jeszcze do tego szybsze były. I co ciekawe, właśnie ten do 10 gramów jest z tych wędek najszybszy. I teraz jeszcze, żeby coś do tych wędek Wam dorzucić, to akurat tak się gwiazdy szczęśliwie na niebie ułożyły, że mamy w promocji kołowrotki od Mitchella, to jest model MX3LE i są w rozmiarze 1000 i 2000. Już Wam pokazuję, tak to wygląda. Tysiączka właśnie taki typowy z płytką szpulą, pod jakieś tęczaki, pod białoryb, pod takie łowienie plecionkami do średnicy 0,04, dwutysiączka troszeczkę większa. Powiedzmy, że ta tysiączka by się nadawała do tego kijka do 5 gramów i do 7, natomiast jakbyście do tego patyka 228 cm do 10 gramów założyli już tą wędkę, przepraszam, ten kołowrotek w rozmiarze 2000S, to byście nie zgrzeszyli i też by się fajnie łowiło. Pamiętać też warto o tym, że przy ultralightowym łowieniu ja na przykład wybieram sobie do takiego łowienia troszeczkę większe, troszeczkę tańsze kołowrotki. Dlatego, że nie łowię ciężkimi przynętami, dlatego, że ryby nie są ogromne, wielkie, ten kołowrotek nie jest przeciążony na tak wielkie przeciążenia jak przy połowie na Wiśle boleni, sumów, sandaczy, gdzieś tam w nurcie, jakieś szczupaki większe. On tak dużo po garbach nie dostaje, dlatego można się pokusić o to, żeby zastosować kołowrotek nieco tańszy. Ważne przede wszystkim, żeby miał płynny hamulec. Będziecie łowili cienko, jak gdzieś tam Wam, wiecie, ryba pociągnie, to żeby ten hamulec w odpowiednim momencie oddał plecionki, żeby nie urwać zestawu albo żeby ryba po prostu z haka nie spadła. I już Wam szybciutko mówię, jakie są ceny za te, a to może jeszcze parametry powiem. Rozmiar 1000, aluminiowa szpula 9 łożysk, przełożenie 5,2 do 1, 62 cm nawoju, 202 gramy wagi. Natomiast dwutysiączka ma 84 cm nawoju i 242 gramy wagi. O 40 gramów jest cięższa od tego maluszka. No i teraz ceny. Za tysiączkę 238 jest to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką. W tym momencie zapłacicie 109 zł. Bardzo atrakcyjna cena. Natomiast kołowrotek w rozmiarze 2250 zł, była to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką. W tym momencie jedyne 149 zł, czyli jak sobie to dobrze spasujecie, za 3 stówki macie nawet niecałe 3 stówki, bardzo przyzwoity zestaw do łowienia okoni, kleni, jazi, białorybu, wspomnianych na początku tęczaków. Wydaje mi się, że ciekawa propozycja, a jeśli chodzi o wędki, moim zdaniem są dużo za tanie. Jeżeli byście chcieli je pomacać, podotykać, posprawdzać, poprzymierzać sobie, zapraszamy Was do naszego sklepu stacjonarnego W Józefowie na ulicy Piłsudskiego 16A na przedmieściach Warszawy lub internetowo na fatfish.pl. Oczywiście podlinkuję Wam wszystkie te artykuły na dole w pierwszym komentarzu, żeby łatwiej Wam było znaleźć. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.